Miasto, które pretenduje do tytułu najpiękniejszego miasta Europy. To tutaj znajduje się cmentarz, na którym autorka przygód młodego czarodzieja Harry'ego Pottera znajdowała inspirację do nazwisk i historii swoich postaci. Zamek Edynburski, który góruje nad miastem i stanowi symbol Szkocji. A jeśli wyszukujesz najpiękniejszych miejsc w Europie, to na pewno natknąłeś się też na to miejsce. Występujące na pocztówkach, czyniąc Edynburg jednym z najczęściej odwiedzanych miast Starego Kontynentu. Zobaczmy, jak to wygląda naprawdę. Swoją podróż rozpoczynam w Glasgow.
Mind the doors, please.
Dosyć późno, jednak najwcześniejszym połączeniem, jakie znalazłem. Nieco ponad godzinę później znalazłem się na dworcu autobusowym w Edynburgu. Macie takie miejsce na świecie, z którego oglądacie zdjęcia z myślą, że kiedyś je odwiedzicie? Widok jak z pocztówki to jedno z tych miejsc, które od zawsze były moim marzeniem, miejscem, które chciałem odwiedzić. To nie tylko zwykłe wzgórze, to symboliczne centrum miasta, które kryje w sobie historię, kulturę i piękno, a to wydaje się niemożliwe do opisania słowami. Znajdują się tu malownicze budynki i pomniki, dzięki którym Edynburg zyskał miano Akropolu Północy. W momencie, kiedy wchodzę na szczyt wzgórza, ukazuje się spektakularny widok. Punkt, z którego widać całą panoramę Edynburga. Prawdziwa pocztówkowa ikona, której możliwość zrobienia zdjęcia przyciąga ludzi z całego świata. To miejsce, które nie tylko stanowi wizytówkę Edynburga, ale także jest dumą dla całej Europy. To była chwila, kiedy znalazłem się dokładnie w tym miejscu. Nikt nie chodził wokół, pogoda była idealna. Wszystko zgrało się w jednym momencie, aby zrobić to zdjęcie.
Zdjęcia, którego mogłoby nie być, gdybym nie podjął decyzji, że zacznę podróżować. Jedno z tych miejsc, w których zawsze widziałem gdzieś zdjęcia w internecie i zawsze chciałem tu być. No i chwile, które pozostaną ze mną na zawsze. Marzenie spełnione, pamiątka zrobiona, a to był dopiero początek. Tego pomnika nie da się nie zauważyć. 61-metrowa statua to wspomnienie wybitnego poety Waltera Scotta. Sam pisarz zasiada w samym sercu pomnika, otoczony iglicą ozdobioną figurami przedstawiającymi postacie. A jak wygląda zwiedzanie Szkockiej Galerii Narodowej? Galeria znajduje się w historycznym budynku, który sam w sobie jest atrakcją turystyczną. Jednak to, co znajdziemy w środku, przyciąga miłośników sztuki z całego świata. Wnętrze wykonane jest w stylu wiktoriańskim, co podkreślają ciemno-czerwone ściany, a dzieła sztuki pozwolą ci lepiej odkryć kulturę i sztukę Szkocji. Jak wielu z was wie, Edynburg to miasto Harry'ego Pottera. To w tym mieście znajduje się kawiarnia, do której chodziła pisarka, gdzie nad filiżanką kawy spędzała godziny, pisząc fragmenty książki o młodym czarodzieju. Jednym z miejsc, które miały wpływ na jej twórczość, jest podobno nawiedzony cmentarz. Znalazła tutaj wiele nazwisk na poszczególnych nagrobkach, ale także niektóre historie życia ludzi pochowanych na cmentarzu. Jeden nagrobek jest szczególnie popularny. Raczej nie będziecie mieli problemu, aby go znaleźć. Przyciągnął też uwagę autorki i stanowi inspirację dla postaci Lorda Voldemorta.
Z kamienia nagrobnego można wyczytać, że obaj panowie mieli na imię Thomas. Ojciec zmarł w 1806 w wieku 72 lat. Natomiast syn zginął w Indiach w 1802 roku. Dlaczego wybrała akurat ten nagrobek? I czy coś kryje się za tymi datami? Nie udało mi się znaleźć informacji na ten temat, ale może ktoś z was o tym wie. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu. Jedno jest pewne, żaden z nich nie przypuszczał, że ich grób stanie się tak licznie odwiedzanym miejscem. Na grób generała tłumnie przybywają miłośnicy książek o Harrym Potterze. Miejsce stało się na tyle popularne, że ludzie przychodzą tutaj nie tylko, żeby zrobić sobie zdjęcia obok nagrobka, lecz wciąż zostawiają pod nim drobne prezenty czy liściki, które władze cmentarza muszą usuwać co kilka dni. Zaraz obok cmentarza znajduje się jedna z najważniejszych świątyń w Edynburgu. Trzeba wiedzieć, że katedra świętego Idziego uległa poważnemu pożarowi w 1385, jednak została odbudowana na przełomie XIV i XV wieku. I to właśnie z tego okresu pochodzi większość elementów jego dekoracji. Katedra ma wiele kaplic, z których każda ma swoją własną historię i znaczenie. Jedną z najważniejszych jest kaplica Ostu. Powstała w 1911 roku i jest poświęcona najstarszemu orderowi Szkocji. Order dawniej był przyznawany rycerzom, a obecnie zasłużonym Szkotom. Jej architektura i piękno artystyczne przyciąga turystów z całego świata, czego nie da się nie zauważyć podczas jej zwiedzania. Niemniej jednak jest to ważna część architektury Edynburga i jedno z najważniejszych miejsc w mieście. Na sam koniec jedna z najbardziej ikonicznych i znaczących atrakcji turystycznych Szkocji – Zamek Edynburski, położony na skalistym wzniesieniu w samym sercu miasta. Ważna rzecz przy akurat tej atrakcji turystycznej, aby zarezerwować bilety wcześniej, ponieważ gdy dotarłem do bram zamku, zobaczyłem tylko informację, że bilety w dniu dzisiejszym zostały wykupione.
Zamek Edynburski ma długą i burzliwą historię. Wiadomo, że stał już w tym miejscu w XII wieku. Jednak historia pierwszych śladów fortyfikacji sięga aż IX wieku przed naszą erą. Rolę rezydencji pełnił do XVII wieku, później zajmowało go głównie wojsko. Warto dodać, że w zamku znajduje się najstarszy zachowany budynek Edynburga i jest nim kaplica Świętej Małgorzaty. Zamek odgrywał ważną rolę w historii wojskowej Szkocji. Był centrum dowodzenia i obrony. Był miejscem rezydencji królów, a dzisiaj jest jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc w kraju. To nie tylko zabytek historyczny, ale także symbol Szkocji, jej długiej i bogatej historii. Edynburg to fascynujące i jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc Europy. Miejsce, które przyczyniło się do powstania serii o najpopularniejszym czarodzieju. Zrobiłem zdjęcie z panoramą, która uważana jest za jedno z najpiękniejszych miejsc Starego Kontynentu. Najdłuższa podróż w moim życiu dobiegła końca. 12 miast, podróżując z południa na północ Wielkiej Brytanii. Wiele się nauczyłem, zobaczyłem najpiękniejsze atrakcje tej części Europy, a to dało mi wskazówki, co poprawić w następnych podróżach. Dajcie znać w komentarzu, czy spodobała Ci się taka seria i jaki zakątek świata chciałbyś zobaczyć jako następny. Teraz najszybszym sposobem, aby dowiedzieć się o kolejnych podróżach, będzie Instagram. Było to też ostatnie miasto odwiedzone w tym roku, a my widzimy się już w następnych podróżach w 2024. Dzięki za obejrzenie całego odcinka. Jeśli jesteś tutaj nowy, nie zapomnij o subskrypcji, a my standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnego wyjazdu. Do następnego.